Moja rola polega na tym, żeby pomóc studentowi, szczególnie na pierwszym roku, znaleźć się na uczelni. Jest to, jest to szczególnie dla osób, które po raz pierwszy przychodzą na studia, problem z dokumentacją, z dziekanatem, z podaniami. Moja rola polegała na tym, żeby pomóc w napisaniu, w przygotowaniu, w prowadzeniu przez pierwszy, drugi semestr. Ta współpraca dalej została i dalej staram się pomagać studentom, a szczególnie studentom, którzy są w narodowej kadrze. Dzięki temu studenci mogą mieć indywidualną organizację studiów i mogą indywidualnie realizować poszczególne plany studiów na swoich kierunkach. Od początku, odkąd uczelnia zaczęła funkcjonować, od, od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, już pierwszy rektor przywiązywał bardzo ważną rolę do tego, aby na naszej uczelni studiowali sportowcy. W związku z tym założyliśmy klub uczelniany A Z S, który do tej pory działa bardzo prężnie. I, i tutaj nie tylko moja opinia, że bardzo ważnym ogniwem na uczelni jest sport. To zainteresowanie wspinaczką od kilku lat jest bardzo duże i, i to możemy zauważyć wśród naszych studentów, którzy przychodzą na zajęcia A Z S-u. Rzeczywiście władze miasta również to zauważają i doceniają, współ, współfinansując różnego rodzaju imprezy, eventy, które są związane ze ścianką wspinaczkową i z samymi wspinaczami. Dzisiaj mówimy tutaj o, o siostrach Kałuckich, którzy, które trenują wspinaczkę, natomiast przewijali się piłkarze ręczni, mamy studentów, którzy studiują i trenują w Superlidze, w piłce ręcznej, mamy piłkarzy nożnych, mamy pływaków, także praktycznie pełne spektrum z różnych dyscyplin sportu.